Siema widzowie, w tym odcinku pokażę wam, jak naprawić czarny ekran w OBS-ie, widzicie tego normalny zwykły, więc tak, prawy przycisk myszy, ustawienie ekranu, grafika, przeglądaj, OBS Studio, tutaj cyk, będziecie mieć zaznaczone zaznacz system Windows na podjęcie decyzji, tak oszczędzaj energii, zapisz. Jakby ma to działać, no to nie działa, to proszę bardzo, przyspieszyję, pokażę więcej opcji, panel sterowania Nvidia, <clears throat> ładuje się. Będziecie mieć zaznaczone tutaj albo procesor Nvidia, albo zintegrowana karta przekroczy wyboru automatycznie zastosuj i wychodzicie. Jeśli to wam nie zadziała, ale raczej powinny działać już to opcję w tym właściwości, zgodności, zarejestruj ten program w celu ponownego uruchomienia, kliknijcie OK, uruchamiacie to ponownie, wchodzicie tutaj teraz takie plus, prześwietlenie ekranu, dodajecie, będziecie sobie najlepiej duplikacja pulpitu, no i dodajecie swój monitor, tak? Zaznaczacie, no i macie, nie? Wszystko działa. To się no.